Pytanie za 100 punktów. Jak naprawić takie uszkodzenie Insignii? Ładnie ktoś wjechał. Bardzo ładnie. Gruby temat. W pierwszej kolejności umyję to miejsce, bo przypuszczam, że to została farba z drugiego pojazdu. Tutaj dysponuję zużytym papierem o gradacji 2000. On dzięki temu działa jak 2500, to nie trzeba kupować jednego i drugiego, bo już mam stary po jakiejś innej naprawie. Bo to jest taka naprawa za dwa piwa. No to jak za dwa piwa, to nie będę o wartości jednego piwa papieru ściernego kupował. Bo o wartości drugiego piwa to już jest pasta polerska, tak? Która nie jest tania, bo to jest taki fajny zielony koreczek Dry M. Trochę tutaj coś pobufuje. Klienci i tak się nie znają nigdy. O, aby piach skrzypi pod papierem. Przy okazji piachu się pozbędę. Dobra, tym samym ręcznikiem papierowym ponitrze, żeby nie zużywać. No, taka wymatowiona powierzchnia. I teraz tutaj sobie wezmę moją ukochaną pastę grubościerną Dry M. Zielony korek. I to jest pasta już turecka, bo wcześniej można było używać tej z UK. Polska dystrybucja już nie oferuje innych past, tylko tureckie. Jest to totalna ściema, że te tureckie są gorsze, bo nie są.
Wziąłem starą gąbkę do mojego rupesika, dzięki czemu nie zużywam nowych gąbek. No i lecę tutaj. A tak. Jedną ręką źle to idzie. No i wyszło z tego coś takiego pięknego. Nie ma absolutnie żadnej rysy. Niestety telefon, którym nagrywam, wpadł mi do wiadra. Nie, on już tego lepiej dzisiaj nie nagra. Połysk jest na tak wysokim poziomie. Sugerowana cena takiej usługi to około 200 zł, gdyby ktoś z Was prowadził tego typu działalność detailingową. Tu jeszcze należy zaprawić pędzelkiem kant drzwi przednich. Ale generalnie nie ma jak tego pokazać, że wyszło super. To jest takie lustereczko. Pasta 3M użyta na dwa razy była. Tu coś zostało. O, taka malutka ryska została.